Okres po lockdownie gospodarczym jest trudny dla kultury. Na widowni może być zajęta wyłącznie połowa miejsc. Mimo otwarcia instytucji kultury, wracamy do nich wyjątkowo powoli.
W czerwcu ubiegłego roku cały rynek kinowy w Polsce to było mniej więcej 2 miliony 800 tysięcy widzów. W tym roku w czerwcu tych widzów było 92 tysiące. To jest gigantyczna różnica.
Wiele osób wciąż nie odwiedza instytucji kultury ze względu na zamknięte przestrzenie. To dość zaskakujące, mówi dyrektor DCF Jarosław Perduta.
Co oczywiście nie jest do końca racjonalne w tym sensie, że akurat tego typu miejsca jak teatry, filharmonie, kina, mam wrażenie, że spełniają najbardziej rygorystyczne w tej chwili warunki, jeśli chodzi o ten reżim sanitarny.
Kiedy wybieramy się do kina, opery bądź filharmonii, pamiętać należy o maseczce. Swoje własne produkuje już nawet Opera Wrocławska. Jakich jeszcze zasad musimy przestrzegać?
Absolutnie, muszę się pochwalić. Oczywiście co drugie miejsce. Oczywiście dezynfekujemy ręce, będziemy prosić naszych melomanów i naszych gości o zajęcie co drugiego miejsca i pozostanie w tych maseczkach do końca spektaklu. Możemy zapełnić tylko połowę miejsc.
W trudnej sytuacji gospodarczej instytucje kultury mogą liczyć na pomoc Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Na pewno nie będziemy szczędzić czy oszczędzać na środkach ochrony osobistej, na płynach, po to, żeby zapobiegać, bo zawsze łatwiej i taniej jest zapobiegać, jak później leczyć.
Wrocław nazywamy często europejską stolicą kultury. Bez niej nie jest tym samym miejscem. To element tożsamości stolicy Dolnego Śląska, dlatego dobrze, że mieszkańcy regionu mogą wrócić do swoich ulubionych miejsc. W końcu ma to ogromny wymiar społeczny. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.